Nowej wiedzy i się porusza po tych ulicach. W dodatku mistrz ma pewne obsesje, które czasami z tych książek wyłażą i one do, dotyczą różnych zbrodni i, i takich krwawych wydarzeń, które właśnie w, na tych kilku ulicach się wydarzyły, bo mam tego Pidawala krakowskiego, gdzie są spisane, spisane różne straszliwe przestępstwa, które wydarzyły się tam w czternastym wieku, czy siedemnastym wieku, czy dziewiętnastym. I one mnie do tej pory fascynują. Wiem, wiem, w kamienicy pod Rakiem, która jest niedaleko mojego domu, yy, zamordowano w sposób okropny pewną staruszkę. Yy, wiem, którędy chodził Karol Kot, o którym piszę. Znaczy te, te, te krwawe i zbrodnicze miejsca Krakowa bardzo, bardzo mnie yy, poruszają. A na przykład o zbrodniach z Lublina nie wiem nic, chociaż Lublin to, to, to miejsce mojej młodości.
A my się lubimy uczyć. Mieliście Państwo w Toruniu jakiegoś seryjnego mordercę? No poważnie pytam. Myśmy mieli, myśmy mieli Karola Kota, on był trochę nieudany, ale był. Krakowski. Była jakaś taka historia w Lublinie, która, nie wiem, w latach pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych poruszała miasto. No był.
No, a Kraków widocznie, Kraków widocznie coś w sobie takiego ma.
No
Znaczy pewnie każde miasto ma, ale w Krakowie takie spektakularne rzeczy się wydarzały, jak zamuro, zamurowanie pewnej mniszki, Barbary Udryk, przez siostry mniszki i, i, i była uwięziona właśnie i zamurowana. To, to mocna historia była. I różne takie rzeczy. No, a to słynne, ojej, to, to jest...
to nie.
No nie, to jest...
Ale zobacz, nie, nie epatujesz przemocą, krwią, tym wszystkim, do czego przyzwyczaja nas thriller. Czy, ta, czy to będzie wyróżnik tego, co już jest nazywane w teorii literatury thrillerem z Krakowa, czyli twojej, twojej przyłęki? Nie, nie, nie lubisz tego.
Używania przemocy w moich książkach nie ma.
W formie bezpośredniej oczywiście.
Takiego epatowania jakimiś tymi dżdżownicami wypełzającymi z tych oczodołów, z oczodołów, albo jakimiś krwawymi toporami.
Z nosa.
Te, tego u mnie nie ma, bo ja, ja tego akurat nie lubię za bardzo w prozie.
Ale lubisz oglądać horror.
Lubię oglądać horrory, ale wiem, że to jest na, na ekranie i wiem, że to jest nieprawdziwe. Nie lubię oglądać prawdziwych historii o przemocy, a o przemocy wobec dzieci to już w ogóle. Na przykład u mnie nie ma takich motywów jak znęcanie się nad dziećmi w tych książkach, ponieważ, ponieważ ja tego potwornie nie lubię.
No.
Nie ma znęcania się nad zwierzętami również, ani nad dziećmi, ponieważ ja nad... nie przechodzi mi to prze, przez myśl, ani przez, przez pióro, bo, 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 no bo, to, bo, to, bo o tym nie będę pisał. Moje zbrodnie są takie, że ktoś komuś coś zrobił i właściwie nie wiadomo co.
Mhm.
I ten już się nie rusza. Bo to ja po prostu nie lubuję się w tego rodzaju opisach.